Witajcie w drugi dzień świąt. Jak widzicie, pogoda piękna, trochę wieje. Wczoraj mieliśmy z 5 cm śniegu, około 0 stopni. Dzisiaj jest około 11. Wilgotność jak zwykle duża w tym gołębniku, ale to taka pora roku. No tak, 11 stopni jest w gołębniku. Siódmy dzień podawania Enrobiofloxu. Jak widać, już tu jest suszej, ale to jest mniej gołębi. No i przy antybiotyku też gołębie mają lepszy kał. No jeszcze 3 dni będę podawał. 10, no tak, żeby wyszło 10 dni Enrobiofloxu. No i zaczniemy kurację brodaczką, takim ziołem, o którym wspominał Manfred w swoim filmie, w swoim tym ekskluzywnym wywiadzie, który tam udzielił portalowi aukcyjnemu. I właśnie skuszę się na tą kurację, tą brodaczką przez 5 dni. W międzyczasie dzisiaj też akurat miałem aktimelki, to dostały gołębie na karmę aktimelka. Będę dawał właśnie im troszkę jakichś jogurtów, no tak, żeby probiotycznie odbudować im florę bakteryjną. A jak będę podawał brodaczkę, to już Wam nakręcę film. Dzisiaj tak można powiedzieć na szybko, bez większych szczegółów. Aczkolwiek chciałbym sprostować moją ostatnią wypowiedź, bo powiedziałem, że podawałem antybiotyk raz w sezonie i przy zapaleniu wola. Nie skłamałem, podawałem raz w sezonie ten antybiotyk, ale to nie było przy zapaleniu wola. Po prostu te gołębie po tym zapaleniu wola jeszcze później troszeczkę tak miały problem z drogami oddechowymi. No i wtedy je tam po prostu wzmocniłem. No i efekt był za 2 tygodnie od podania antybiotyku od razu, bo wtedy mi zaczęły właśnie te gołębie siadać tam na przykład siódmy był na oddział i chyba 10. na kolejnym locie. Nie tak, że na jeden lot miałem dwa, ale coś tam się zaczęło w dziesiątce na oddział pokazywać. A jeżeli chodzi o zapalenie wola, to miałem takiego knifa od Manfreda ze starej szkoły gołębiarskiej. Dawniej po prostu przy zapaleniu wola hodowcy na Śląsku chodzili do mrowiska kowali i po prostu je tam ugniatali, można powiedzieć. I te kowale wtedy też jakby wydalały z siebie kwas mrówkowy i to dawali do wody i tak gołębie po prostu piły z kwasem mrówkowym wodę i przechodziło im to. Z racji tego, że mam pszczoły, A Manfred mi opowiedział tą historię, to tam mówi, że w sumie mam kwas mrówkowy, bo leczę pszczoły kwasem mrówkowym. No w sumie dlaczego leczę pszczoły kwasem mrówkowym też Wam napomnę, bo <clears throat> pszczoły najczęściej są atakowane takimi małymi robockami, które wypijają im krew i no to jest taka inwazyjny bardzo pasożyt, wszyscy mają z tym problemy. Bardzo często pszczelarze używają chemii, krótko mówiąc, a jeżeli ja mam pasiekę tak dla siebie, nie chcę używać chemii, zresztą tam niektóre środki chemiczne do zwalczania warozy nawet mają napisane, że trzeba później te ramki, które są w czasie odymiania tych pszczół, bo to się dymi takimi środkami albo na takich paseczkach wsadza, no to te ramki, że nie trzeba używać do przetworu później, do przetwórstwa miodu. No ja nie chcę nawet się już bawić tam, żeby gdziekolwiek coś zostało, więc leczę naturalnie kwasem mrówkowym. I właśnie ten kwas mrówkowy, miałem tam stężenie 10%. Manfred mówił, żebym dał krople na 1 litr. I dawałem <clears throat> właśnie krople na 1 litr przez kilka dni, tak jak antybiotyk. I powiem Wam, że to pomogło im. A teraz jeszcze jak tak patrzę, widzicie, coś mi te gołąbki ślinę przełykają jeszcze. One były jak tak po 3-4 dniach antybiotyku, było ok. A teraz widzę, troszkę je przymuliło. Mi się wydaje, że może też im schodzi po prostu. Jeżeli miały coś z mykoplazmozą, to może im schodzi ten śluz. Tak jak my po prostu odkaszlujemy takie sprawy, no to one tutaj sobie też tak przełykają. Ale jeszcze, jeżeli rozmawiamy o kwasie mrówkowym, to chciałbym Wam powiedzieć taki temat. Nie wiem, czy wiecie, ale kwas mrówkowy, już kiedyś mówiłem to w moim filmie o kąpielach gołębi. Tam się troszkę napracowałem przy tym filmie, ale widzę jakiegoś entuzjazmu, jeżeli chodzi o oglądanie, to nie ma. Ale kto nie oglądał, to zapraszam do listy. Naprawdę polecam. Trochę się tam napracowałem przy tym. I jeżeli chodzi o kwas mrówkowy, no to wiadomo, wydalają go mrówki. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, on się też znajduje w pokrzywach. Bardzo podobne uczucie, jak ugryzie mrówka i uparzymy się pokrzywą. Bardzo podobne odczucie na skórze. I tutaj przynajmniej w moich stronach zawsze do hodowli, czy to wieprzowiny, czy drobiu, zawsze używało się pokrzyw. Zawsze się domieszywały do gotowanych na przykład ziemniaków, taką posiekaną pokrzywę. No jeszcze należę do tego pokolenia, że z jednych z obowiązków takich wakacyjnych to było zawsze zabezpieczenie po prostu pokrzyw. Trzeba było gdzieś iść na jakiś nieużytek i tych pokrzyw po prostu narwać. I później było szybkie szkolenie, jak się to sieka w takiej sieczkarni. I musieliśmy to z bratem zawsze, każdego dnia. Nie poszło się grać w piłę, nie poszło się gdzieś tam na jakieś wojaże z chłopakami, dopóki nie były przygotowane pokrzywy. No wiadomo, byliśmy troszkę tam starsi, ale mimo wszystko i tak byliśmy dziećmi, takie to były czasy. A korzystało się z takiego narzędzia, się nazywało sieczkarnia. Było szybkie szkolenie. Ci, co nie ogarnęli za szybko, to później w dorosłym życiu, jak już chcieli zamówić 5 piw, to musieli używać dwóch rąk. No ale mimo wszystko uważam, że to pokolenie właśnie jest takie harde, można <laughs> powiedzieć. I do czego zmierzam właśnie? Dlatego też w zakwaszaczach, choćby nawet z firmy Flyvet, używa się kwasu mrówkowego. On ma pozytywny wpływ na stan zdrowotny no, gołębi w tym przypadku, nie? Także dlatego polecam też zakwaszacze do podawania właśnie i sprawdzania, żeby był kwas mrówkowy. Co ciekawe, daję też go, tak jak w tym filmie mówiłem, do kąpieli. Z racji tego, że kwas mrówkowy tym małym, tak jak są na przykład piórojady, jak są te warozy, które wypijają krew pszczołom, on im delikatnie wypala te ich otwory gębowe, tak jak u pszczół, który tam się po prostu wgryza w pancerzyk pszczoły, tak samo tutaj u piórojadów wypala te, które wgryzają się w pióra. I jeżeli to się stosuje systematycznie, to działa. Ja nie mówię, że w 100%, czasem się trzeba będzie jednak wspomóc chemicznym środkiem, aczkolwiek no, najwięcej problemów jest już pod koniec sezonu, jak no z kabiny też, no nie każdy dba tam o piórojady, z kabiny gołębie potrafią przynieść, ale też wtedy te środki chemiczne, ja bym był ostrożny z ich podawaniem, z psikaniem, bo to jednak też ma według mnie troszeczkę wpływ na gołębia.
Tyle. Jak będę robił brodaczkę i będę wtedy też już jakby wzmacniał gołębie probiotycznie, to nakręcę taki film dokładniejszy. Opowiem Wam dokładnie wtedy i pokażę przede wszystkim, jak to robię. Na dzień dzisiejszy życzę Wam wesołych dalszych świąt, które tam już pozostały. Mamy, no na półmetku jesteśmy, może, no ja w tym momencie jestem na półmetku, bo jestem w pierwszy dzień świąt, rano kręcę ten filmik. Także wszystkiego dobrego i do usłyszenia.